Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam takie déjà vu i w ogóle generalnie trzymajcie za mnie kciuki, bo słuchajcie, ja nagrywam ten materiał już drugi raz. Nagrałam go już wczoraj, wyszedł super, byłam taka zadowolona. No i co się okazało? Że się materiał na karcie spartolił, mówiąc brzydko, i nie wiadomo dlaczego, nie chciał się otworzyć i muszę to robić jeszcze raz. I teraz stoję pod y, taką ogromną presją. Czuję, sama na sobie wywieram tę presję, ale ponieważ wczoraj wyszło tak super, to dzisiaj musi wyjść tak samo, więc trzymajcie za mnie kciuki. Tym bardziej, że mówię o kobiecie, która jest na pewno kontrowersyjna, dlatego że część osób uważa ją za ikonę e, rosyjskiego kina, za naprawdę artystkę z taką historią, o której nie można zapomnieć, inni za to za kobietę, która uwielbiała zbrodniarza, a właściwie może i nawet go kochała. Na pewno z jej strony ta miłość była. Czy Stalin, bo o nim mowa, tak samo kochał Lubow Orłową? Tego tak do końca nie wiemy, ale na pewno fascynacja była obopólna. Więc kim była kobieta, która zafascynowała samego Stalina? O tym już za chwilę. Lubow Orłowa była kobietą, do której wzdychała cała męska część radzieckiego świata. No i oczywiście już po samym debiucie Stalin przyszedł do niej i jej pogratulował. Ponoć był nią zafascynowany od samego początku. A kobiety, no cóż, często jej zazdrościły, często po prostu jej nienawidziły, ale jedno jest pewne, była to kobieta, która odniosła niesamowity sukces i to zarówno z tego powodu, że była dość kontrowersyjna, dlatego że nie bała się jasno wyrażać swoich opinii, dlatego też, że uwielbiała Stalina, ale również dlatego, że potrafiła czasem nieco mijać się z prawdą, a wszystko po to, żeby właśnie podbijać serca swoich fanów. Lubow Pietrowna Orłowa urodziła się jedenastego lutego tysiąc dziewięćset drugiego roku w Zwieniogorodzie koło Moskwy. Była jedną z najpopularniejszych aktorek filmu radzieckiego, specjalizującą się w rolach komediowych. Była też pewnego rodzaju prekursorką. Po pierwsze, mówienia o swoim wieku, ponieważ była kobietą, która, no pewnie tego zazdrości jej Małgosia Rozenek, nie przyznawała się, ile ma lat. Po prostu powiedziała, że nigdy nie będzie mieć tych lat więcej niż trzydzieści dziewięć, więc można ją generalnie o to nie pytać, ale wcale nie była tak do swojego wyglądu zdystansowana, ponieważ jako pierwsza zrobiła sobie operację plastyczną, żeby zachować właśnie ten młody wygląd, no i dalej przyciągać męskie spojrzenia oraz zazdrość kobiet. I faktycznie Lubow Orłowa dość szybko się zestarzała, ponieważ już w wieku trzydziestu lat stosowano, kręcąc z nią filmy, Taki myk, który dzisiaj już nie wchodzi w grę, ponieważ mamy Photoshopa, ale wtedy oczywiście go nie było, więc kręcono artystów przez pończochę i właśnie ją tak kręcono po to, żeby ukryć zmarszczki na jej twarzy. Lubow Orłowa, tak jak Wam powiedziałam, zasłynęła rolami komediowymi, więc zdobywała niesamowitą sympatię, a tak naprawdę w życiu podobno zachowywała się jak matrona. Pochodziła z arystokracji, z tych samych Orłowów, którzy za czasów carycy Katarzyny trzęśli rosyjskim dworem, a jej krewnym był Lew Tołstoj. Kiedy grała, była bardzo swojska, jednocześnie mocno tajemnicza, to bardzo pociągało widzów i dlatego miała rzeszę fanów. Natomiast, tak jak Wam powiedziałam, w życiu prywatnym była dość wyniosła, ale żeby właśnie ten szeroki, ten lud Z S R R kochał ją bardzo, to chciała być taką kobietą z ludu właśnie. Więc wymyśliła sobie bajeczkę, że faktycznie pochodzi z ludu, natomiast ukryła swoje arystokratyczne pochodzenie. Do perfekcji opanowała wszystkie kłamstwa na ten temat. Na przykład, kiedy ktoś pytał ją, dlaczego na jej półce jest podpisana i zadedykowana książka od Lwa Tołstoja, mówiła, że jako dziecko była fanką jego twórczości, napisała do niego list i taką właśnie dostała nagrodę. No widzicie? Wszystko można, czyli P R już wtedy działał. Dobrze, że nie było Instagrama. I chociaż na tych zdjęciach, które Wam pokazuję, aktorka wygląda na dość potężną kobietę, to chyba przyznacie, w rzeczywistości była bardzo mała. Miała metr pięćdziesiąt osiem wzrostu, a jej talia to zaledwie czterdzieści trzy centymetry, tyle co moje udo. No ale jeżeli <laughs> żartuję, nie wiem ile ma moje udo, no ale dobra. Ale jeżeli chodzi o nią, to faktycznie wtedy większość kobiet zachwycała się jej stylem. Dzisiaj też tak jest, że przecież dużo magazynów na tym bazuje, żeby nam pokazywać, jaki jest styl gwiazdy, którym mamy się zainspirować. Więc widzicie, że to nie dlatego tak jest, że powstały takie magazyny, tylko one powstały z potrzeby, ponieważ już wtedy taki szał był na Lubow Orłową w Z S R R, że wszystkie kobiety pragnęły naprawdę być takie drobne jak ona. Nawet psychiatrzy ukuli dla tego zjawiska taki termin jak syndrom orłowej, właśnie z tego powodu, że kobiety głodziły się po to, żeby tak rewelacyjnie wyglądać. Oczywiście za sprawą y, osoby, do której pałała wielką miłością, Lubow Orłowa, później nie musiały tego robić, ponieważ w Z S R R panowała okropna bieda i tak naprawdę większość ludzi żyła w skrajnym ubóstwie. Lubow Orłowa była zamężna, była żoną Grigorija Aleksandrowa, reżysera, który na przykład odpowiada za film Świat się śmieje. To jest najpopularniejszy film, w którym zagrała Orłowa. Zresztą jest to film kultowy w Rosji. Myślę, że do dzisiaj wiele osób go ogląda. Zresztą pewnie wy możecie kojarzyć piosenkę z tego filmu, ponieważ tę piosenkę w filmie Zimna Wojna wykonywała Jo, Asia Kulik, to jest ta właśnie piosenka Serce, ciebie nie хочется pokoja. No wiecie, ja nie mówię po rosyjsku, ale specjalnie sobie podsłuchiwałam. W każdym razie właśnie to stamtąd ta kultowa również piosenka. Ten film był wyświetlany wtedy w całej Europie, więc Lubow Orłowa była znana bardzo, bardzo szeroko. I to właśnie jej mąż wyreżyserował ten film. A ponieważ Stalin zachwycał się jego żoną, to kiedyś sprzedał mu taki niewybredny komentarz, że Lubow jest tak szczupła, że chyba mąż nieodpowiednio się nią zajmuje i może trzeba by go wysłać na zesłanie. Oczywiście w towarzystwie nikomu tak bardzo do śmiechu nie było, ponieważ z ust dyktatora takie słowa to mógł być żarcik, ale czasem niekoniecznie. I faktycznie, jeżeli chodzi o Georgija, to tak on skończył. Został wysłany do obozu pracy i wtedy Lubow rozwiodła się z nim, aby nie pójść śladem męża i również nie trafić na zesłanie. No dobra, ale trochę się mówi, że jest to kobieta, która mogła mieć romans ze Stalinem. W takim razie, czy ten romans faktycznie miał miejsce, czy był możliwy? Moim zdaniem był nawet prawdopodobny. Mam przyjaciółkę Żenię, która pochodzi z Ukrainy, no czyli z byłego terytorium Z S R R, i ona mi powiedziała, że jeszcze w czasach P R L u u nich w ogóle nie mówiło się na temat seksualności, seksu. U nas była Izabela Trojanowska, która śpiewała wszystko, czego dziś chcę, to polecić do gwiazdy z powrotem, czyli po prostu dość wyzwolona piosenka, jeżeli się w nią wsłuchacie. A tutaj się okazuje, że absolutnie nic na temat seksu i seksualności się nie mówiło, więc próżno szukać tego w książce, którą Lubow Orłowa napisała po śmierci Stalina. Tak jak wam powiedziałam już po debiucie aktorki, Stalin się nią zachwycał, a ona w książce, którą wydała, pisała o nim w samych superlatywach. Widać było, że była to niesamowita e, fascynacja, jeżeli właśnie nie głębokie uczucie. Aktorka po tym, jak usunięto truchło Stalina z, z mauzoleum Lenina, chwyciła za pióro. Była jednak na tyle przytomna, by faktycznie nie napisać w samych y, superlatywach o y, Stalinie i nie wydać szeroko tej książki, ponieważ wtedy no, wiele osób cierpiało głód z powodu wojen, jakie prowadził. Także wiedziała, że może to ją pociągnąć na dno, a ponieważ całe życie była bardzo majętną osobą, to nie chciała oczywiście tego majątku stracić. Natomiast oczywiście serce nie pozwoliło jej nie uwiecznić tego wszystkiego, co czuła do Stalina. Jak w takim razie to zrobiła? Zdecydowała się pisać rękopisy Chińczykom. Ci wydali jej zapiski jako książkę w zawrotnym jak na miliard mieszkańców nakładzie tysiąca dwustu egzemplarzy. Rękopis oczywiście poszedł na przemiał, zgodnie z ideą komunistycznego recyklingu. Jakimś cudem odnaleziono jeden z tysiąca dwustu egzemplarzy trzydzieści lat po jego napisaniu i wydaniu. No i udało się z powrotem go przetłumaczyć na język rosyjski. No i tak jak Wam mówiłam, Stalin jest tam opisany jako osoba niesamowicie fascynująca.
Jawi się jako człowiek pragmatyczny, oddany idei socjalizmu, a także ciekawy spraw osobistych. Podobno wypytywał Lubowę Orłową o brak potomstwa, a także upominał ją, by nigdy nie żartowała z innych nacji i wyjaśnił, że to właśnie z nich później biorą się pogromy. No zaiste, naprawdę pragmatyczny człowiek. Absolutnie nie mówmy o pogromach. Absolutnie z nich nie żartujmy. Lepiej je wprowadzajmy w życie, prawda? No wiem, że to dość drastyczny dowcip, ale właśnie o to chodzi, że to był człowiek, który zdawał sobie sprawę z tego, jakie straszne rzeczy wprowadza w życie, ponieważ nawet nie pozwalał z tego żartować, a tak naprawdę przez niego zginęły miliony ludzi. Trudno bardzo dzisiaj ocenić, ile w tej książce jest właśnie z tej fascynacji ocierającej się o fikcję, czy w ogóle fikcji, a ile prawdziwych wspomnień. Jedno jest pewne, od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ze Stalinem spotykała się bardzo często. Z jej strony wydaje się na pewno, że to była miłość, w końcu nie o każdym facecie pisze się książki. Natomiast czy to była miłość ze strony Stalina, tego chyba się nie dowiemy nigdy. Wiecie, że dyktatorzy mają czasem kaprysy. Opowiadałam wam w jednym z odcinków, jak Kim Jong-il, dyktator koreański, porwał aktorkę po to tylko, żeby grała w jego filmach i każdą jego zachciankę filmową spełniała. To tutaj być może Stalin też tak miał, że chciał oczywiście no, mm, mieć u swego boku aktorkę o takiej renomie i takim statusie, ale czy faktycznie ją kochał? Nie dowiemy się. Artystka zmarła dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Moskwie. Już rok później rozpoczęto w Jugosławii budowę sześciu statków polarnych i wszystkie z nich nazwano z, y, imionami i nazwiskami sławnych aktorek i między innymi jeden z nich nazywa się właśnie Lubow Orłowa, ku chwale tej artystki. Jeżeli interesuje Was ta historia i chcielibyście się na jej temat dowiedzieć więcej, to serdecznie Was zapraszam do przeczytania tej książki. Jest to faktycznie książka, która wciąga jak książka sensacyjna, więc serdecznie Wam polecam, a nazywa się Kochałam Stalina, Lubow Orłowa, spowiedź gwiazdy radzieckiego kina. No i mam nadzieję, że było spoko, słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, czy było ok, bo powiem Wam, że naprawdę wczoraj dochodziłam do siebie przez trzy godziny po tym, jak ten odcinek się zepsuł. Tymczasem ja serdecznie Wam dziękuję za uwagę, widzimy się już niebawem, śledźcie mój kanał, a ja idę sobie pośpiewać. Bye! Serce ciebie nie хочется покоя, сердце так хорошо на świecie żyć. Tarara serce, ta-da-da-da-da-da-da. Ależ Lubow Orłowa była e, żonata, mężata. No dobrze, proszę cię aparaciku, proszę cię karto, nie spartolcie tych zdjęć, tak bardzo chcę, no ileż można nagrywać to przecież. Rosyjską elegantką, ta-da-da-dam.